Stowarzyszenie Sursum Corda organizuje kolejną akcję, której celem jest ratowanie życia. Tym razem pomocy potrzebuje 14-miesięczny Przemuś Pietrzak z Podrzecza. Dziecko urodziło się ze złożoną wadą serca, zespołem Fallota, czyli potrójną wadą serca polegającą na nieprawidłowym przebiegu tętnic, przerwach między komorami serca oraz prawostronnym ułożeniu aorty. Taka wada wymaga przeprowadzenia skomplikowanej operacji, której nie są w stanie wykonać lekarze w kraju.
Tym razem jest to kwota 100 tysięcy złotych. Tyle potrzebujemy, aby uratować Przemka. W tej kwocie mieszczą się koszty zabiegu medycznego i koszty koniecznego transportu lotniczego ze względu na stan zdrowia Przemka. Każdy nasz podopieczny, który trafia do programu Na ratunek, jest bardzo szczegółowo, każda sytuacja jest bardzo szczegółowo analizowana. Sprawdziliśmy wszystko. Rodzice Przemka nie mają możliwości, żeby samodzielnie sobie poradzić z tym problemem. Obecnie pracuje tylko mama, jest nauczycielem. Nie ma takiej możliwości, żeby dali radę finansowo podołać temu przedsięwzięciu. Jest to tylko lub aż 100 tysięcy za życie 14-miesięcznego chłopca. Niemniej jednak przerasta to zdecydowanie możliwości rodziny.
Operacji na otwartym sercu podjął się profesor Edward Malec, słynny polski kardiochirurg dziecięcy pracujący od kilku lat w klinice w Monachium.
No, zespół Fallota to jest bardzo złożona wada serca, ale oczywiście spektrum tej wady jest bardzo duże. Są również takie zespoły Fallota, że dziecko wymaga w bardzo krótkim czasie po urodzeniu operacji. To zwykle nie jednej operacji. Najpierw musimy wykonać taką operację wstępną, a następnie dopiero operację radykalną korygującą całą wadę. U dziecka, o którym mówimy, dodatkową sprawę komplikuje niedorozwój naczyń płucnych.
Pieniądze można przesyłać na konto, którego numer znajduje się na stronie www.sc.org.pl. Do tej pory Stowarzyszenie Sursum Corda uratowało życie 5 dzieci.